Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i chciałabym Was dziś zaprosić na czytanie miesięczne na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. Zobaczmy zatem, jaka jest ogólna energia dla osób spod znaku byka. Jejku, jak szybciutko. Moi kochani, przede wszystkim pokazuje mi się szósteczka pentakli i powiem Wam, że to jest przecudowna energia, ponieważ mówi przede wszystkim o równowadze, o harmonii w dawaniu i w braniu. O tym, że na przykład w relacji, w której jesteście, zarówno tak ty-, tyle samo, co dajecie od siebie, będziecie jakby mm, uzyskiwać od swojego partnera, partnerki w zamian, tak? Że są tutaj starania z obydwu stron. Mało tego, jest taki balans, równowaga, jeżeli chodzi o życie, ale przede wszystkim jest to piękna karta, która mówi o takich przychodach, o jakichś dodatkowych na przykład pieniążkach, o dodatkowym zarobku, dla niektórych o, o jakimś dodatkowym wynagrodzeniu. Zobaczmy, co zatem do tej szósteczki. Proszę bardzo, równowaga, sprawiedliwość tutaj chce się pojawić u Was, ale przede wszystkim ta równowaga. Więc moje drogie byczki, jeżeli ktoś miał jakiś trudny okres, to tutaj nam się pięknie zaznacza ta harmonia i ten balans u Was w styczniu. Co odchodzi do przeszłości dla byczków w styczniu? Rozmowy, komunikacja, podróż, pośpiech. Bardzo, bardzo dużo rzeczy mogło się bardzo szybko dziać. Być może również niektórzy mieli jakieś rozmowy o pracę bądź jakieś załatwianie różnych rzeczy. Tak, mogła być to rozmowa bądź wyjazd, która może zmienić coś w Waszym dotychczasowym życiu. Jest to zmiana, która tak naprawdę miała zadziać się u Was. Jaka jest teraźniejszość dla osób spod znaku byk? Co tam u byczków teraz? Oczekiwanie. Tutaj przede wszystkim, moi kochani, karty pokazują, że Wy czekacie na coś, na kogoś, tak? E, jest taki moment oczekiwania, ale przede wszystkim w tej talii jest ukazana kobieta, która ma deskę i ona ma wszystko i może ruszyć naprzód, ale ona się boi, ona się waha, ona się zastanawia, ona zrobi dwa kroki naprzód i jeden krok do tyłu. W tej talii karta pokazuje, że jesteście gotowi, aby wyruszyć ku nowej drodze, aby zawalczyć o coś, co jest dla Was bardzo ważne.
Co jeszcze do tej trójeczki? Proszę bardzo, sukces. Moi kochani, macie przepiękne czytanie, przecudowne energie. E, karty pokazują, że odniesiecie sukces, zwyciężycie. E, mało tego, tutaj pokazuje się, że tak jakbyście wy byli, ktoś was dostrzegł, bądź ludzie będą was dostrzegać, tak jakbyście byli w świetle Jupiterów. E, ktoś będzie się cieszyć również waszym szczęściem. Co nowego chce się pojawić dla byczków w styczniu w takim razie? Co tutaj nowego dla byczków? O, mamy diabełka. Zaraz zobaczymy, ponieważ diabełek może mówić o takich momentach, kiedy pojawia się coś kuszącego, jak najbardziej, jakaś kusząca propozycja, ale również może mówić na przykład o pojawieniu się takiej osoby. Mhm. Tak, to ja już Wam mówię. Tutaj zaznacza mi się jakaś osoba, przede wszystkim, do której być może będziecie mieli żal, bądź macie żal, która w pewien sposób mogła Wami manipulować, pokazała, że coś jest piękne, ale tak jakby w rzeczywistości wszystko inaczej albo się odgrywało, albo było. Tak jakby ktoś Wam tutaj pokazał coś pięknego słowami, powiedział, że będzie tak cudownie, a w rzeczywistości te czyny były zupełnie odwrotne. Tu jest jakiś żal, jakiś smutek do tej osoby, ale również karty pokazują jakąś zmianę. Pokazuje mi się, że niektórzy z Was będą mieli żal i będą chcieli zakończyć tą relację. Co tutaj jeszcze nowego dla byczków w styczniu? Uleczanie swojego serca, ale również powiedziałabym chwila i taki moment na znalezienie czasu dla siebie, na odpoczynek. Dla niektórych może być również urlop. Mhm. E, karty pokazują, żeby się nie martwić, ponieważ tutaj mi się zaznacza, że jest bardzo dużo rozmyślania, bardzo dużo mm, również analizowania pewnych aspektów. U niektórych się pojawiają zmartwienia związane właśnie z jakąś zmianą, tak jakby strach związany ze zmianą, która ma zajść, z rozpoczęciem czegoś nowego. Nie ma obaw, kochani, żeby się tutaj martwić, ponieważ Wy jesteście w stanie zawalczyć o to, co jest dla Was dobre i co jest dla Was słuszne. W takim razie karta rada dla byczków.
Oj, i się odwróciła karta. Macie kartę kochanków. Przecudowna karta, która mówi o miłości, o pasji. I jak dla mnie jest najbardziej to informacja o tym, abyście podążali za głosem swojego serca, za tym, co sprawia Wam właśnie tą nie tylko nadzieję, ale radość, tak? Co dodaje Wam tej energii, co daje Wam to poczucie szczęścia i chęci do działania. Również jest to dla mnie informacja, aby podjąć decyzje związane z drugą osobą, bo mam wrażenie, że nie u wszystkich, ale u niektórych ta decyzja jest odwlekana. I kolejna rzecz, pamiętaj również, że nie jesteś sam bądź sama, bo wokół Ciebie jest osoba, z która, na którą możesz liczyć, tak? Czy jest to Twój partner, partnerka, być może przyjaciel, przyjaciółka. Zobaczmy w takim razie ostatnią kartę dla Was, moi drodzy. Co tam u byczków jeszcze? I proszę bardzo. Macie kartę, która mówi, że jest czas na drzemkę, czas na odpoczynek, czas na relaks, czas na znalezienie tego czasu dla siebie. I Wy ten czas tutaj znajdziecie, moi drodzy. I nie zamartwiajcie się, moi kochani. Mhm. Na spodzie talii macie kartę, która mówi o tym, dlaczego. I ta karta często ukazuje, że zastanawiamy się, dlaczego na przykład ktoś zachował się w taki, a nie inny sposób. Czasami szukamy jakichś informacji, tak? Bądź chcemy się dowiedzieć, rozmawiając z tą drugą osobą. Szukamy czegoś, co uświadomi nas, dlaczego pewne sprawy potoczyły się w taki, a nie inny sposób. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i pozdrawiam Was serdecznie.